Podpowiedź, o ile nie, pamięć nie myli, jeśli użyjemy leczenia, no to je stracimy w tej walce, a jeśli nie będziemy używać, to tak jakby się nic nie stało, tylko normalnie so- sobie tutaj stoimy. Taka mała podpowiedź. Zgadnijcie, kto to jest! O kurwa, ale mi zjedzielił! Po co ja użyłem leczenia? Rany boskie. Dobra. Już zjebałem sprawę. A kto to jest? To jest Richter Belmont. No i widzicie, już mi zdzielił. Dobra, trochę za szybko przeszłem. Myślałem, że będzie krótkie. Tylko coś powiedzą. Dobra. I pewnie straciłem jedno leczenie. Oczywiście, że straciłem. Dobra, to była taka lekka demonstracja. Teraz sobie tak, czy idziemy na Egipt, czy... Nie wiem. Idziemy na Egipt. Będzie cieplutko. No i tym razem w drugą stronę idziemy. Coś nikogo nie ma. Nie, dlaczego? Kurde, zapomniałem znowu. Będzie sanktuary. A ciekawe, co się stanie, jeśli ona zrobi sanktuary na nich. No, pojawiacie się, cwaniaki. Jeszcze raz. Tylko żeby mi nie zaatakowali. Zobaczymy, co to sanktuary robi. Świetnie. Dobra, jak nie, to nie. Bez łaski. Nie, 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 nie. Jest Piercing Ban. Coś chyba szybciej ładuje się zaklęcie. Albo to po prostu mój taki, wiecie, moje takie przyzwyczajenie, że sanktuary się długo ładowało. O, jakieś dwa demony, Demon Head i Flame Demon. A ten jakoś wystawia język, jakby mu się, nie wiem, pić chciało. Albo chciałby mnie zeżreć.
No. Come on, chodź tu. No. Nie wiem, czy wam się wydaje, ale minimalnie ten Sfinks się obraca. Nie wiem, czy zauważyliście. No, teraz może bardziej... O kurde, zaskoczył mnie. Trzeba uważać, bo to jest trujące chujstwo i mnie bardzo zaszkodził. No, no. Dobrze, że uniknąłem. Szybko uciekam. No. Sporo życia masz, cwaniaczku. Ach. Dobra, używamy Charlotte. Nic. No, dostał. Koniec z nim. To był Poison Worm. I tylko jest jeden taki w całej tej Castlevanii. My jeszcze sobie pójdziemy w lewo. Dodo. Nie pamiętam go. Naprawdę. Może tutaj tylko jest. W tym miejscu, a ja właśnie tutaj nie szedłem. Oj, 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 oj. Dobra, udało się. Dostałem lekkie bęcki. A tutaj co będzie? A for A. Oko za oko. Hmm. Aha, czyli co mi zabierze, to tak jakby jemu też zabrało. Nie wiem, czy to jest dobre. Dodo uciekł? A może to jest właśnie sekretny potwór? Dalibyście mi jakieś nowe zaklęcie, a nie tylko tego Tristana i Izoldę. No i tutaj jak rozwaliliśmy tego robala, zgadnijcie, co tu jest. Przejście tajne. Teraz tak, gdzie iść tędy? Tu jest Succubus. Nie, Lura. Oj, wiem co to jest. Taka skacząca Amazonka. No, ta muza jest fajna nawet. Może ją podgłoszę troszeczkę. Nie wiem, czy to wy słyszycie. Mniejsza o to. Ale ja sobie posłucham.
O, jakiś... Je, poszedł sobie cwaniaczek. Save. O, bardzo dobrze. Coś przycina. Nieładnie. Dobra. No cóż. Albo dobra, jeszcze sobie przejdę, zobaczę. W razie czego Fraps będzie głodny i przerwę wtedy. Tu jest portal. No, ale mi zdzielił. A, uciekaj ode mnie. Holy Lightning jest w sumie spoko. Spoko jak na moje oko. Idziemy dalej. Tu jest przejście niestety przyblokowane. Dobra, trudno, omijamy to, co nie zdobyłem, to trudno. Jeszcze kolejni. Dobra. Tu nic nie ma. Myślałem, że to są Lesser Demon. Kurde, ale ich dużo. Co jest grane? Jacyś mocni. Te cwaniaczki są bardzo mocne. No co jest? Dziękuję, że mi pomogłaś. Super Potion! Będzie świetnie, na pewno mi się przyda. Zwłaszcza z Drakulą. Przekonacie się. Dlaczego? Czyli co? To było tylko takie przejście. Czyli źle idę. Na to wygląda. No to się wracamy. Od razu skoczę do save'a. Mam niefajne życie. No, zjeżdżaj. Dziękuję. Nie, Vulcano, dlaczego mi to zrobiliście? I zobaczcie, jak skaka. Taka Amazonka ninja. To jest Laura. Aha, mówiłem już. Dobra, biorę Charlotte, bo ona ma Holy Lightning, a Jonathan ma Vulcano. Tu jest ten cwaniaczek z siekierką. Unikamy go i omijamy. Po co tracić zbędne życie? Ach, wiedziałem, że się tak skończy, że dostanę.
O, Attica Helmet. Bardzo dobrze. No w sumie już nic chyba tu ciekawego nie mam. Czy... Nie wiem, no. Tego nie chyba. Stella Locket? Co to jest? Ha, dobra. Idziemy. No. Jonathan, po prostu jesteś wyśmienicie zręczny. Dobra, jakoś go pokonałem. Ach. I znowu... Gdyby to były kolce, to by było przejebane. Jeszcze jeden. Jeszcze nie masz dość? Jeszcze jeden. Atakuj go, Jonathan. Dlaczego jesteś taki przymulony? I co, będzie latać cały czas za mną? No nieładnie. Tu jest jakieś przejście. Tak, myślałem, że to save i na życzenie dostałem.